No hej, nawiązując do serii podróży nieoczywistych po Dolnym Śląsku, postanowiliśmy nagrać równolegle serię o naszych wielkopolskich podróżach. Zapraszam na część pierwszą. Opuszczona nastawnia kolejowa B Z dwa w miejscowości Bzowo koło Goraju zachowała się zaskakująco dobrze jak na działalność wszelkiego rodzaju fanów recyklingu.
Od drugiej połowy siedemnastego wieku do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Chobienice były siedzibą rodziny Mielżyńskich herbu Nowina, należącej do najbardziej zasłużonych w Wielkopolsce. Pałac w Chobienicach zbudowany został dla Józefa Klemensa Mielżyńskiego w stylu barokowym przed tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym roku i w końcu osiemnastego wieku należał do najokazalszych w Wielkopolsce. Jego projektantem był Czech Adam Stier, który stworzył też zamek w Rydzynie i wiele, wiele innych. Była to dwupiętrowa budowla z wybrukowanym podwórzem i trzema symetrycznie umieszczonymi bramami wjazdowymi. W dziewiętnastym wieku pałac został przebudowany w stylu klasycystycznym, wtedy też powstał portyk z czterema kolumnami. Na górnej części portyku znajduje się herb Mielżyńskich, a poniżej herbu napis nie sobie, lecz następcom. Przy pałacu zlokalizowane są dwie oficyny z osiemnastego wieku. Po wojnie dobra chobieńskie przejął Skarb Państwa. W folwarku gospodarował P G R, a w pałacu mieściły się mieszkania, stołówka i przychodnia zdrowia dla pracowników gospodarstwa. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku rozpoczęto generalny remont pałacu. Po pięciu latach musiano przerwać inwestycje, bo P G R splajtował. Od tego czasu wspaniały zabytek po prostu niszczeje. Turków. Nazwa wsi pochodzi od tarniny i pierwotnie brzmiała Tarkowo. Pierwszym właścicielem był Maciej Jastrzębski. Przed drugą wojną światową majątek należał do niemieckiego właściciela Sticha.
W lesie, usytuowanym jeden kilometr od Turkowa, znajduje się kaplica grobowa rodziny Stich, zbudowana w dziewiętnastym wieku w stylu klasycystycznym. Wieś położona w gminie Wałcz powiatu wałeckiego, prawdopodobnie założona przez templariuszy. Od czternastego wieku należała do rodziny Golczów, czy też von der Goltz. Wymieniona w tysiąc czterysta siedemdziesiątym roku jako Klosterdorf. We wsi stoi ruina pałacu zbudowanego na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku przez rodzinę von der Goltz i jest jedną z ciekawszych późnobarokowych rezydencji na terenie historycznej Wielkopolski. Pałac w Kłębowcu został wzniesiony w tysiąc siedemset trzydziestym pierwszym roku prawdopodobnie z polecenia męża Sofii von der Goltz. Wraz z pałacem powstały trzy oficyny i park typu francuskiego. W ciągu osiemnastego wieku posiadłości kłębowickich Golców topniały ze względu na rosnące zadłużenie. Sukcesywnie sprzedawano lub oddawano za długi kolejne majątki. Tak iż w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku w posiadaniu Sofii von der Goltz pozostał tylko Kłębowiec i New Goltz. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku właścicielem majątku był Max von Klitzing, a po nim od tysiąc dziewięćset drugiego roku jego syn. W rękach rodziny von Klitzing pozostał Kłębowiec do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Podczas organizacji Sylwestra w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku pałac spłonął. Żołnierze z naszej sojuszniczej armii tak się napili, że w ramach fajerwerków postanowili podpalić pałac. Po wojnie front pałacu zdobiły jeszcze trzy armaty, prawdopodobnie z czasów napoleońskich. W tysiąc osiemset ósmym roku majątek w Konarzewie przeszedł drogą dziedziczenia na Franciszka Ksawerego Działyńskiego z Kórnika, a następnie znów drogą dziedziczenia na Dzieduszyckich i Czartoryskich. W listopadzie tysiąc osiemset szóstego roku zatrzymał się tu Napoleon.
W Konarzewie gromadził swe zbiory, później przeniesione do Kórnika, syn Franciszka Działyńskiego, Tytus. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Konarzewie urodził się kawaler maltański, dyplomata trzeciej Rzeczypospolitej, ambasador Stanisław Czartoryski. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym właścicielem Konarzewa był książę Roman Czartoryski. Konarzewski majątek w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku liczył bez folwarków sześćset osiemdziesiąt siedem hektarów i w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku wybudowano właśnie tę gorzelnię.
I to by było na tyle. Zostawcie pod filmem, co tam chcecie, kliknijcie dzwoneczek, widzimy się w poniedziałek. Hej!